Po co wizyta u fizjoterapeuty przed zabiegiem prostatektomii? Fizjoterapeuta przede wszystkim edukuje. Edukuje na tematy związane z dnem miednicy, z funkcjonowaniem. Blisko połowa pacjentów doświadcza nietrzymania moczu po zabiegu, a 70% zaburzeń erekcji. Fizjoterapeuta przekazuje informacje, w jaki sposób można zmniejszyć to ryzyko bądź zapobiec takim sytuacjom. Przede wszystkim skupienie następuje na ćwiczeniach mięśni dna miednicy. Pacjent jest nauczony, w jaki sposób ćwiczyć, jakie to są mięśnie i różne sposoby aktywacji. Pacjent wie także, czego może się spodziewać zaraz po zabiegu, po usunięciu cewnika oraz w dalszych etapach i jak się do tego przygotować. Taka wizyta prehabilitacyjna, bo tak właśnie nazywa się przygotowanie do zabiegu, obejmuje wiele elementów. Po pierwsze, jaki jest Twój poziom aktywności fizycznej i jaką masz wydolność? Czy wiesz, gdzie są mięśnie dna miednicy? W jaki sposób je ćwiczyć? Czy wiesz, czego spodziewać się po zabiegu i w jaki sposób sobie radzić? Odpowiedzi na te i inne pytania dowiesz się u fizjoterapeuty urologicznego. Do zobaczenia!